Do ćwiczenia możesz użyć klocka do jogi albo tak jak ja klina. Na obu wersjach ćwiczenie będzie wykonane prawidłowo. Obciążenie rzędu 8 do 12-14 kg. Połóż odważnik na udo, blisko do kolana. Pozycja wyjściowa to jest wykrok w klęku, gdzie początkowo masz 90 stopni. Pochyl tułów, tak jakbyś chciała położyć brzuch na udo i przenieść ciężar ciała w kierunku palców stopy. W tym momencie pięta się odrywa i czuję rozciąganie w okolicy ścięgna Achillesa, w okolicy przyczepu mięśnia trójgłowego łydki i przenosisz ciężar ciała z powrotem do tyłu. Następnie ponownie do przodu. Możesz się postarać również ściągać piętę w dół i każdorazowo tą pozycję przytrzymujesz około 3 do 5 sekund z przodu.